Pozycja malasany, girlandy, czyli pozycja, w której z połączonymi stopami lub stopami ustawionymi nieco szerzej wchodzimy do głębokiego siadu, a z tułowiem między uda i kontynuujemy wydłużanie kręgosłupa od podstawy, od kości krzyżowej po czubek głowy. Jest pozycją, która doskonale otwiera biodra i pogłębia pachwiny. I dziś pokażę Wam ją w wersji z paskami, które jeszcze bardziej zintensyfikują otwarcie bioder i pogłębianie pachwin. Paski umieszczamy, z pasków tworzymy pętle, które umieszczamy w pachwinie i na stopie. Klamrę umieszczamy w ten sposób, aby umożliwiała nam łatwą regulację wielkości pętli. Czyli jak widzicie, pętla w pachwinie i na stopie. Ściągam paskiem pętlę w dół, w ten sposób zmniejszam jej wielkość. To samo na drugą nogę. Pętla w pachwinie i na stopie. Początkowo możecie wykonać tę pozycję z rozstawem, ze stopami nieco szerzej. W miarę jak pięty zaczną dotykać już maty, możecie zbliżać stopy do siebie, ponownie zaciskać pętlę, żeby ponownie wyregulować jej wielkość. I kiedy mamy już zaciśnięte pętle, wchodzimy na nasady palców i przesuwamy pętlę na pięty. Jeszcze raz zaciskamy wielkość pętli i kierujemy się piętami w stronę maty. Jeżeli tracimy równowagę, możemy chwycić oparcie krzesła. Jeśli w malasanie zazwyczaj wykorzystujesz zrolowany koc pod pięty, ponieważ pięty nie dotykają maty, w tym wariancie żadna podpora nie będzie Ci potrzebna, ponieważ tutaj funkcję podpory pełnią paski. Jeśli czujesz się stabilnie w pozycji, możesz umieścić ramiona na kolanach, co pozwoli Ci wejść tułowiem głębiej między uda i pozwoli również wydłużać kręgosłup od kości krzyżowej.